Dzień dobry. Ze studia Uniwizji witamy serdecznie w Klubie Absolwentów. Dziś Państwa i moim gościem Monika Chomiuk. Przedsiębiorca, 20 lat doświadczenia w branży health and beauty, absolwentka Uniwersytetu Szczecińskiego, absolwentka politologii. Dzień dobry, Moniko.
Dzień dobry, Andrzeju.
Dziękuję za przyjęcie zaproszenia do studia.
To ja dziękuję za zaproszenie. Był to dla mnie zaszczyt. Jest to dla mnie zaszczyt.
Cieszę się bardzo. Powspominamy trochę naszą wspólną politologię.
Zrobię to z przyjemnością.
Dlaczego wybrałaś Uniwersytet Szczeciński? Dlaczego skierowałaś swoje kroki na politologię?
Politologia. No to był w moim przypadku chyba taki dosyć naturalny wybór. Ja zawsze byłam bardzo aktywna społecznie już od najmłodszych lat, wiesz. Jesteśmy mniej więcej w podobnym wieku, więc to był taki interesujący czas. Wiele się działo społecznie, gospodarczo wówczas w naszym kraju. Czas przemian. Zaczęły się tworzyć pierwsze takie struktury. Pamiętasz zapewne Młodzieżowe Rady Miasta, już tak od samorządu szkolnego to powiedzmy ciut dalej, tak? Młodzieżowe Rady Miasta. Potem, którego zostałam przewodniczącą. Później był Młodzieżowy Sejmik województwa wtedy gorzowskiego, chyba pierwszy taki sejmik w ogóle w naszym kraju, którego zostałam wiceprzewodniczącą, więc no tak jak widzisz, no ta politologia <laughs> jakby była naturalnym wyborem. Takie miałam wówczas marzenie, żeby robić rzeczy ważne, ważne społecznie. Zawsze czułam się bardzo dobrze w komunikacji i wydawało mi się, że ludzie mnie słuchają, że potrafimy się ze sobą porozumieć. Wiele rzeczy udawało mi się zrobić, przepracować i no, taka była naturalna potrzeba mojej duszy, tak, żeby rzeczywiście studiować tą politologię. Było to tym bardziej interesujące, że wówczas też jakoś krótko przed moim rozpoczęciem studiów powstała Katedra Integracji Europejskiej. My wtedy jeszcze nie byliśmy w Unii Europejskiej, więc w ogóle było to takie intrygujące bardzo dla mnie. No i rzeczywiście studiowałam politologię, potem wybrałam tą specjalizację właśnie na Katedrze Integracji Europejskiej, która dała mi bardzo dużo możliwości, tak, własnego rozwoju, bo to był też taki aktywny czas współpracy politologii z różnymi strukturami europejskimi. Dawał nam, studentom, wiele możliwości studyjnych wyjazdów, czy też wymiany studenckiej. No to było na pewno takie doświadczenie bardzo ważne, jeżeli nie kluczowe dla całego mojego życia późniejszego.
Czy trudno było dostać się na studia?
No bardzo, bardzo. W moim roczniku było 9 osób chętnych na miejsce, jeżeli chodzi o politologię szczecińską, więc uważam, że to było naprawdę wyczyn, <laughs> żeby znaleźć.
Czyli dostawali się tylko najlepsi.
No, mam nadzieję, że tak właśnie było. Wielu osób znam, którzy studiowali razem ze mną, czy z roczników starszych, czy z mojego rocznika, czy młodszych. To są bardzo ambitne, wartościowe jednostki. Wielu z nich no, nie poszło w politykę, chociaż byli i tacy, którzy jednak tą polityką się połali. Ale rzeczywiście politologia to są takie studia, które dają możliwość bardzo szerokiego rozwoju. I wydaje mi się, że dlatego to jest taki interesujący, był to wówczas dla mnie kierunek.
Pamiętam, że w czasie studiów byłaś zaangażowana w organizację olimpiady przedmiotowej.
Olimpiady Wiedzy o Unii Europejskiej. Tak, była to pierwsza ogólnopolska Olimpiada Wiedzy o Unii Europejskiej wówczas. Tak jak mówię, no, pierwsza katedra integracji europejskiej w naszym kraju, więc tworzyliśmy takie grono studentów bardzo mocno zaangażowanych. Była nas tak naprawdę garstka, ale była to też dla nas bardzo duża nobilitacja, gdyż od władz uczelnianych dostaliśmy całe piętro w budynku, w starym budynku ekonomii na Mickiewicza, więc mieliśmy swoje biuro, swoich sekretarzy, praktykantów, których zatrudnialiśmy do różnego rodzaju prac. Ja byłam od samego początku odpowiedzialna za całą organizację tego przedsięwzięcia. Byłam, tak się wtedy nazywało, sekretarzem do spraw organizacji, czyli organizowałam i szkoły, i później te miejsca noclegowe dla uczestników, cała procedura związana z ich odbiorem, przyjazdem, rozdziały na sal, organizowanie testów, kadry naukowej do oceniania później tych prac. Także no, to było bardzo interesujące zajęcie dla młodego człowieka.
Ale całych studiów nie spędziłaś w Szczecinie.
Nie, nie spędziłam w Szczecinie całych studiów. To było jednym z punktów, dlaczego wybrałam ten kierunek, tak, że dawał możliwości właśnie wyjazdów, nie tylko takich krótkich wyjazdów studyjnych, bo takie też były na przykład do instytucji Unii Europejskiej, czy też żeby zwiedzić i zobaczyć, jak funkcjonuje, czy odbyć jakieś sesje plenarne w kwaterze głównej NATO, gdzie jeździliśmy z naszymi profesorami. Ale rzeczywiście miałam to szczęście niesamowite, żeby wyjechać na wymianę studencką w ramach programu Socrates Erasmus. I miałam możliwość odbyć roczne studia, również magisterskie, w Szwecji. Była to na Wydziale Stosunków Międzynarodowych, więc tak naprawdę zdawałam i robiłam magisterki dwie, bo i w Szwecji, tak żeby ten program w całości już tak kompletnie zakończyć, no i później tutaj oczywiście w Polsce. I rzeczywiście to była przygoda mojego życia. I proszę sobie wyobrazić, że wówczas rzeczywiście z dziewczynami Bo były same dziewczyny chętne na te wyjazdy, praktycznie, przepraszam, jeden chłopak na wyjazdy anglojęzyczne. I od razu jakby bardzo mnie interesowała Szwecja. Było to dla mnie coś takiego egzotycznego poniekąd. No i też w Szwecji można było odbyć te studia roczne, tak? Czyli zakończone magisterką. Bardzo mi to się podobało, ale miejsca były tylko dwa dla wszystkich studentów. No i też właśnie takie szczęście. Szczęście mi wtedy dopisywało. <laughs>
Wybitna studentka, stypendystka, ale studia to nie tylko nauka.
No nie tylko nauka. To są przede wszystkim ludzie i relacje, które tworzymy i które potem owocują gdzieś na całe nasze życie, tak? Oczywiście, że nie nauka, bo też jak możesz zauważyć, ja miałam w swoim życiu epizody związane stricte z tymi naukami, które przyjęłam podczas studiów, czyli takie polityczne, ale głównie tym się nie zajmuję. Więc tak, przede wszystkim studia to jest taki własny rozwój osobowościowy. Politologia daje bardzo duże możliwości. Wyjazd ten zagraniczny dał ogromne możliwości. Wydaje mi się, że wtedy w ogóle mój światopogląd się bardzo zmienił. Patrzenie na drugiego człowieka. Sam wiesz, jak to jest, <laughs> kiedy się studiuje z ludźmi z różnych zakątków świata, z Afryki, z Korei, z Azji, z Ameryki Południowej. No, po prostu cudownie jest się znaleźć w takim środowisku międzynarodowym. I wydaje mi się, znaczy jestem przekonana wręcz, że jeżeli ktoś tego zasmakuje i spróbuje takich relacji z drugim człowiekiem, to nagle, wiesz, tak pryskają wszystkie jakieś takie uprzedzenia, stereotypy, już tego nie ma po prostu. Komunikujesz się jak z drugim człowiekiem, starasz się czerpać od nich jak najwięcej i też starasz się im dać jak najwięcej, tak? Bo nie wiem, jak u ciebie to było, ale jak my przyjechaliśmy do Szwecji, no to gdzie jest Polska i w ogóle co tam się u nas <laughs> dzieje, to ludzie mieli takie no średnie wyobrażenie o naszym kraju, więc też czułam się taka, wiesz, takie miałam poczucie misji, że muszę ten nasz kraj prezentować jak najlepiej. Stąd też taka wyrywczość do różnych prac tamtejszych studentów, tak żeby przy różnego rodzaju okolicznościach, czy też prezentowania własnego kraju, kultury i tak dalej, żeby no, zaprezentować się rzeczywiście jak najlepiej.
Studia się skończyły.
No tak.
Byłaś samorządowcem. Jesteś przedsiębiorcą.
Tak.
I to z już bogatym doświadczeniem. Funkcjonujesz w branży medycznej, w branży health, beauty. Ta politologia, świat medyczny.
No, widzisz? <laughs> Wiesz co, to właściwie muszę powiedzieć tak, że Ja już kończąc studia wiedziałam, że raczej w politykę iść nie będę. Znaczy miałam takie poczucie, że może to nie jest do końca to, w czym się odnajdę i co mi przyniesie dużą dozę satysfakcji. W związku z tym już jako swoją pracę magisterską wybrałam wpływ takiej grupy politycznej, tej Europejskiej Partii Ludowej czyli w tej głównej grupy w Parlamencie Europejskim, na rozwój małych i średnich przedsiębiorstw. Miałam wtedy bardzo duże możliwości badawcze, bo rzeczywiście ze Szwecji to mogliśmy aplikować o każde dokumenty ze struktur europejskich, więc ta praca mogła być autentycznie taka badawcza, tak, i gdzie coś odkrywałam nowego, jakieś nowe zależności, więc to było takie mocno ekscytujące. No ale tak jak widzisz, już wtedy wybrałam te małe i średnie przedsiębiorstwa. Dla mnie polityk, żeby być efektywnym, musi mieć taką kompetencję, dobrze rozwiniętą kompetencję komunikacji. I tutaj komunikacji nie tylko, wiesz, takiej gadanej, tylko też słuchania drugiego człowieka. Ta kompetencja jest również kluczowa, jeżeli chodzi o zarządzanie przedsiębiorstwami czy różnymi jednostkami, tak? Więc wiedziałam, że no jeżeli nie polityka, to muszę tą swoją główną kompetencję, którą uważam, że posiadam i zawsze uważam, że jest ona wystarczająco <laughs> rozwinięta, wykorzystać w innej dziedzinie tutaj biznesu, tak? Więc w związku z tym to zarządzanie. Właściwie specyfika, czy to jest medycyna, tak, ta branża health and beauty, czy jakakolwiek inna, była dla mnie poboczną. Wybrałam akurat tą firmę, w której przepracowałam prawie 18 lat, w tym 15 na stanowisku zarządczym, 7 na stanowisku prezesa zarządu. Nie dlatego, że oni akurat zajmowali się tym, czy zajmowali, ale rzeczywiście była to firma, która jakby dopiero powstawała na rynku szczecińskim i była to firma, która dawała mi też możliwości rozwoju czy też współpracy z zagranicą. A bardzo, bardzo nie chciałam stracić kontaktu z językiem. Uważałam, że to by była zbrodnia dla mnie osobiście, gdybym poszła gdzieś do pracy i nie korzystała z tego języka stale, bo jak sam wiesz, jeżeli znasz obcy język, a go nie używasz, no to on siłą rzeczy z czasem umiera, więc to była dla mnie kluczowa rzecz. I dlatego ta akurat firma, a nie inna. Natomiast już potem, jak zrezygnowałam z tej pracy etatowej i założyłam własną działalność gospodarczą, to w zakresie zarządzania, czy też rozwoju firm, rozwoju potencjału pracowniczego, budowania marki, Miałam to szczęście współpracować z różnymi firmami. Była to restauracje, firmy produkcyjne, ostatnio nawet firma z branży odnawialnych źródeł energii, więc ja uważam, że to zarządzanie, budowanie marki, relacje między ludźmi, budowanie zespołów, no to tak naprawdę to jest ten sam model, jakby te same wartości są ważne, które można przerzucać tylko odpowiednio, tam branże różnią się tak naprawdę tylko detalami.
Czy Szczecin jest takim miejscem, gdzie ta turystyka medyczna funkcjonuje? To w nawiązaniu do tego twojego doświadczenia.
Tak, ja rozumiem, tak. Wiesz co, funkcjonowała do czasu jeszcze Brexitu bardzo mocno. Wiesz, jak weszliśmy do Unii Europejskiej, miałam tą okazję już być w tej firmie, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej i to rzeczywiście z roku na rok to był taki boom, ponieważ ja się bardzo mocno angażowałam w tym, żeby nawiązać tą współpracę gdzieś tam z zagranicznymi placówkami, różnymi medycznymi, czy też takimi, które mogłyby nam dać tego klienta do Polski. Bardzo szybko zostałam zauważona przez zagraniczną prasę i naprawdę przeróżną, bo to było i The Associated Press, i Washington Post, i Bild Zeitung, i no naprawdę no przeróżne tytuły zagraniczne zaczęły się interesować tym, co się dzieje u nas w kraju. Wiele razy przyjeżdżali do naszej tutaj kliniki, tak, żeby zrobić wywiad, czy porozmawiać z naszymi pracownikami, czy z pacjentami, dlaczego przyjeżdżają, co pobudza ich właśnie do takich wędrówek. Więc to było na pewno bardzo interesujący czas i rzeczywiście kiedyś tych pacjentów było bardzo, bardzo dużo. Teraz troszeczkę to się zmieniło, wydaje mi się, na rzecz tutaj naszego bezpośrednio, tylko naszego sąsiada, czyli jakby to, co już kiedyś eksperci od przewidywania tych przyszłych tych trendów biznesowych, gdzie kiedyś tam lata temu czytałam, że te podróże nasze będą się kształtować inaczej, będziemy zmieniać środki transportu, inaczej będziemy układać nasze relacje biznesowe. Wiesz, jak to jest? To czytasz to jak science fiction na początku, te lata temu, jak w opowieściach Lema, tak? Niektóre rzeczy były wtedy nie do wyobrażenia, a potem nagle się to staje rzeczywistością i tak też się stało w tym przypadku. Natomiast uważam, że to są dobre relacje i dobrze jest kształtować takie wzajemne, dobre stosunki, bo jak sam wiesz, jeżeli korzysta się z tych usług takich bezpośrednio sąsiedzkich, to też to kreuje pewien rodzaj takiej współpracy szerszej, tak? Bo oni przyjeżdżają tutaj po usługi medyczne, my jedziemy do nich po inne produkty, tak? Wymieniamy się na różnego rodzaju poziomach i to wydaje mi się też później Przerzuca też na postrzeganie siebie w świecie, nawet takim politycznym, czy w przypadku różnego rodzaju kryzysów, jakie przecież nas spotykają, tak? Zwłaszcza ostatnimi czasy. Więc warto dbać o to. Ja uważam, że warto dbać o relacje zawsze, no bo nigdy nie wiadomo, jak się nasze życie potoczy i kiedy to się przyda.
Piękna puenta. Warto dbać o relacje.
Warto.
Bardzo dziękuję Ci, Moniko, za odwiedzenie Klubu Absolwentów.
Dziękuję również bardzo serdecznie. Miło mi było Ciebie spotkać.
Również. Bardzo dziękujemy za Państwa udział w dzisiejszym programie Klubu Absolwentów. Serdecznie zapraszamy za tydzień. Kolejny absolwent już czeka na Państwa. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia.